Pokój dobro, kochani. Dzisiaj jest piąta niedziela Wielkiego Postu, 26 marca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiejsza Ewangelia opowiada o wskrzeszeniu Łazarza. Jest to sytuacja taka ewidentna, nieodwracalna. Człowiek umarł i koniec. Pan Jezus zdawał się opóźniać swoje przyjście do Łazarza, Marty i Marii, mimo że słyszał, że Łazarz, przyjaciel, którego on miłuje, choruje. Pewnie było to celowe, dlatego że chciał pokazać, że tutaj zadziała łaska Pana Boga. Po to, żeby uczniowie i wszyscy ci, którzy to wszystko widzą, żeby mogli się przekonać, że Jezus ma rzeczywiście moc robienia rzeczy, które są rzeczami niemożliwymi, ponieważ Jezus jest Panem rzeczy niemożliwych. Kochani, czasem w naszym życiu też tak się zdarza, że wydaje nam się, że Pan Bóg się ociąga, że się opóźnia, ale zawsze jest na czas. Zawsze potrafi zaingerować w taki sposób, że wszystko wychodzi tak, jak Pan Bóg tego po prostu chce. I w Starym Testamencie mamy mnóstwo takich dowodów na to, że Pan Bóg działa. I działa nawet wtedy, kiedy po ludzku wydaje się to po prostu niemożliwe. Jak to mówimy, jest po zawodach. Wszystko zostało już przesądzone. A jednak, kiedy Izraelici uciekali z niewoli egipskiej, kiedy doszli do Morza Czerwonego, właściwie sytuacja wydawała się również ewidentna. Po prostu nie mają żadnego wyjścia. Są w sytuacji patowej. A jednak, w momencie, kiedy oddali to Panu Bogu, kiedy Pan Bóg się zatroszczył o nich, to okazało się, że potrafił o nich zadbać. I również przypominacie sobie w Starym Testamencie wojsko Gedeona. Kiedy Pan Bóg ograniczał liczbę wojowników, którzy mieli walczyć, tylko dlatego, czy aż dlatego, żeby pokazać, że to On będzie działał, że nie dzieje się to ludzką ręką, ludzkim przewidywaniem, ale to rzeczywiście Pan Bóg działa. I być może w twoim życiu też tak jest, że czasem wydaje ci się, że już przegrałeś, że już po prostu nie ma żadnego wyjścia. A jednak zaufaj Panu Bogu, ufaj do końca. Nadzieja umiera ostatnia. Jest takie powiedzenie, kiedy Pan Bóg zamyka drzwi, to otwiera okno, czyli innymi słowy chce pokazać, że kiedy kończą się twoje możliwości, to wtedy otwieraj okno i możesz zobaczyć takie nowe perspektywy, nowe widoki, dlatego że to Pan Bóg działa i wtedy możesz Go uwielbić. Kochani, Pan Jezus płacze nad śmiercią Łazarza, swojego przyjaciela, ale również płacze nad rzeczywistością śmierci. Śmierć nie jest wymysłem i wytworem Pana Boga. Śmierć jest owocem grzechu pierworodnego. Kochani, żebyśmy przypadkiem nie mylili faktów. Łazarz został wskrzeszony z martwych do życia doczesnego. To nie było jeszcze zmartwychwstanie. On później powtórnie umarł po to, żeby zmartwychwstać do życia wiecznego. Skupmy się, kochani, teraz przez chwilkę nad poleceniami, które wydaje Pan Jezus. On mówi: odsuńcie kamień.
Być może w twoim życiu też tak jest, że jesteś w jakimś grobowcu, że jesteś w jakiejś sytuacji, gdzie nie ma życia i być może przygniata ci jakiś kamień. Czasem mówimy, kamień mi z serca spadł, prawda? W momencie, kiedy coś tam udało nam się pokonać, jakąś trudność. Natomiast tutaj ten kamień barykadował go, on nie mógł się wydostać na zewnątrz. I dalej Jezus mówi, wyjdź na zewnątrz, Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I Pan Jezus również do ciebie mówi, abyś wyszedł na zewnątrz, abyś się nie zamykał. Kiedy Pan Jezus powiedział Łazarzu, wyjdź na zewnątrz, to Marta powiedziała, Panie, od 4 dni już przebywa w grobie, on już cuchnie. Chcę wam powiedzieć, że grzech cuchnie, grzech naprawdę śmierdzi. Jest to w kontraście do początku dzisiejszej Ewangelii, kiedy Maria opisywana jest jako ta, która namaściła ciało Pana Jezusa i swoimi włosami otarła Jego nogi. Wówczas wszystko pachniało. Miłość pachnie, grzech śmierdzi. I czasem może być tak, że na początku ten grzech śmierdzi tylko tobie i tylko ty czujesz, że cuchnie właśnie to zło w tobie, natomiast później nabiera większych kręgów i inni już wiedzą, że ty jesteś dotknięty w jakiś sposób grzechem. Wróćmy, kochani, jeszcze na moment do tego olejku, który tak bardzo pachniał, który z miłości Maria wylała na Pana Jezusa i później wytarła jego stopy swoimi włosami. Otóż Judasz, kiedy zobaczył to, to bardzo szybko obliczył, że jest to marnotrawstwo, dlatego że wartość tego olejku to wartość całorocznej pracy jakiegoś robotnika. Kochani, miłość jest bezcenna. Miłość sprawia, że nie da się jej jakoś spieniężyć, czy jakoś dowartościować w taki sposób, żeby powiedzieć, że ona ileś tam kosztuje. Miłość jest nieobliczalna. Bardzo mi się to podoba. Miłość jest nieobliczalna, dlatego że nie da się przeliczyć na pieniądze, jeżeli kogoś kochasz. Od strony ekonomicznej miłość się nie opłaca. Natomiast od strony Bożej jest to wspaniała inwestycja. Kiedy Łazarz wyszedł już z grobu, Jezus wydał kolejne polecenie, aby go rozwiązać. To znaczy był on spętany takimi opaskami, które utrudniały mu chodzenie, ruszanie się i również na głowie miał chustę. Można by porównać właśnie te wszystkie opaski do takiego skrępowania grzechem, kiedy my jesteśmy w jakimś nałogu, kiedy nie potrafimy w sposób swobodny postępować, dlatego że jesteśmy w jakiś sposób spętani przez grzech. A również chusta, która była na głowie Łazarza, symbolizuje maski, które czasem niestety zakładamy. Taka chusta może być biała, jasna, czyściutka, ale pod spodem może być zgnilizna, może być choroba, może być śmierć. I dlatego nie zakładajmy różnych masek, starajmy się być autentyczni, nawet wtedy, kiedy by to demaskowało to wszystko, co w nas jest może niedoskonałe.
Pan Bóg kocha prawdę, dlatego stańmy w prawdzie. Co w Twoim przypadku jest takim grobem? Chcę Ci powiedzieć, że dzisiejsze pierwsze czytanie jest takim proroctwem, które dotyczy Twojego życia. Z księgi proroka Ezechiela, kiedy Pan mówi, że wydobywa nas z grobów, po to, żebyśmy żyli, żebyśmy mogli normalnie się poruszać, żebyśmy wyszli z grzechu do wolności. Kochani, chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić Was z Pniew, gdzie prowadzę rekolekcje wielkopostne w dwóch parafiach, zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci, również dla młodzieży. Jestem teraz w domu macierzyństym sióstr Urszulanek. Tutaj ta duchowość świętej Urszuli Leduchowskiej wciąż jest obecna. Za chwilkę pójdę do kaplicy, gdzie znajduje się sarkofag siostry Urszuli Leduchowskiej i z tego miejsca chciałbym przekazać Wam Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.